Zadałem sobie takie pytanie. Oczywiście na początku było, dlaczego mi się to stało, dlaczego inni mają lepiej, że ja się nie nadaję, tak?
Mhm.
Miałem chwilę takie zwątpienia. Nawet myślałem, że wyjechać za granicę gdzieś do pracy, że pójść do takiej normalnej fizycznej pracy, chociaż nic nie potrafiłem robić. Mówię, nauczę się na budowie i przynajmniej będę zarabiał na życie, nie?
Mhm.
Ale z drugiej strony pisałem sobie kartkę papieru, co potrafię robić, co lubię robić, co sprawia mi przyjemność. I okazało się, że i przede wszystkim dlaczego odniosłem sukces, a dlaczego porażkę. Tak jak wyciągnąłem wnioski, stwierdziłem sobie, okej, czyli nie mogę powtarzać błędów i muszę się skupić na tym, co potrafię najlepiej. No i wyszło na tym, że sprzedawać właśnie, budować sieci sprzedaży, że to jest coś, co jest takim moim konikiem, wyszukiwać okazji rynkowych, ale nie zajmować się administracją na przykład, nie?
Mhm.
Bo okazało się, że jak moją siostrę zatrudniłem na pół etatu, to ona ogarnęła mi to na pół etatu, to co mi zajmowała 16 godzin i zrobiła to dużo lepiej, dużo bardziej dokładnie.
Mhm.
Mało tego z przyjemnością, bo ona jest księgową, nie? A ja miałem nagle wolne ręce. Nie? Nagle patrzysz, mówisz, no może masz czas dla klientów, masz czas na zarabianie pieniędzy, masz czas na wielu rzeczy, nie?
Mhm. Mhm.
Okazuje się, że właśnie to były takie ciekawe wnioski, które wtedy wyciągnąłem. I uważam, że bankructwo to jest coś fenomenalnego, jeżeli się przydarzy przedsiębiorcy i wyciągnie wnioski, ale bardzo złego, jeżeli się przydarzy i nie wyciągniesz wniosków.
Mhm.
Jeżeli nie wyciągniesz wniosków, to będziesz powtarzać tą lekcję, aż do skutku. Życie cię będzie tak uczyło, aż w końcu powiesz, no dobra, no teraz już dobra,